Cześć, Pasieka Gromadzyń. Sobota. Cały tydzień nie nagrywałem, ale za dużo to też tu się nie działo. Ogólnie przedwczoraj wlałem tutaj drugą dawkę syropu. Wczoraj e, na tych pozostałych dwóch pasiekach. Czyli rodziny produkcyjne dostały już osiem litrów, a odkłady, no te e, burnata to sześć litrów, a cztery i pół na razie mają te odkładówki. Ale to tylko dlatego, że mm, wchodzi półtorej litra, około chyba litr sześćdziesiąt, ale no tak wlewam półtorej litra w tych odkładówkach, więc dzisiaj tutaj jeszcze doleję tu półtorej litra do nich, plus tam gdzie są e, podkarmiaczki ramkowe mm, i wchodzi dwa litry na przykład do tych tutaj leżaków, no to też te dwa litry. Wtedy wszystkie już e, będą miały no, odkłady sześć litrów, a produkcyjne osiem. Trzecia dawka będzie we wtorek, środę mniej więcej. Ostatnia na następny weekend. Cztery dawki syropu tego gęstego, dwa do trzech, yy, czyli szesnaście litrów, około dwunastu kilo cukru na rodzinę. Około. Tam trochę chyba mniej wychodzi, jedenaście i pół, z tego co liczyłem w kalkulatorze. Czy to wystarczy, czy nie, ocenię po zakarmieniu, przeglądając rodzinę. Jeżeli będzie jeszcze miejsce, dostaną jeszcze dawkę, może taką mniejszą, nie cztery litry, tylko na przykład po dwa, ale to mówię, ogólnie no tą podstawą tutaj celem jest szesnaście litrów. Cztery dawki po cztery. W odstępach pięciodniowych wychodzi dwadzieścia dni, czyli no prawie te trzy tygodnie. Tyle, ile trwa cały cykl rozwoju tej pszczoły. Po prostu chodzi o to, że te pierwsze, co jak się dawało dawki, to jeszcze matka mogła mocno podczerwić, ale już się da tą ostatnią dawkę, no to już ta pszczoła się zaczęła, e, powinna wygryzać i e, zaleją i te miejsca. No im mniej tego czerwiu teraz na jesień, im bardziej to będzie zalane, no tym lepiej. No oczywiście mówimy tutaj o tych sytuacjach, e, gdzie koniec sezonu już był wcześniej, a nie na przykład tak jak ktoś ma jeszcze nawłoć, no to czeka, no będzie zalewał pod koniec września jakimś inwertem. Ale mówię, no to wszystko zależy też od tego, co, e, kiedy się po prostu to robi. Zaczyna te zakarmianie zimowe. Także jestem w połowie. Ale to widzicie, przynajmniej ta pasieka, e, chodzi o tą, e, która nie była na wrzosie, no to do połowy września będzie mm, skończona. Zobaczymy, ile zejdzie na tych rodzinkach z wrzosem. Tam nie będzie aż tyle, trzeba lać, z tego względu, że mam troszkę ramek wycofanych. Każda rodzina powinna dostać dwie trzy ramki już pełne pokarmu.
I następnie o, myślę, że dwie lub trzy dawki dostaną i powinny być pełne. Ale to będę też przeglądał, patrzył, co się dzieje. Byłem w tym tygodniu na wrzosie. Nic nie nagrywałem, bo tylko zajrzałem do miodni. Miodnie, miodne, miodnie są puste, nic nie widać tego miodu, nic nie czuć. Jeszcze jest szansa, że coś tam odłożyły w gnieździe, na przykład po bokach e, koło czerwiu. Jeżeli tak będzie, no to mm, może się uda wykręcić chociaż ten słoiczek dwa z ula, zawsze coś, ale no zobaczymy, jak przyjadę. Dzisiaj jeszcze do roboty, mm, no ma padać, padało w ogóle z rana, teraz przestało, a ma jeszcze padać po południu. No niestety mało spadło. Mówię niestety, bo ja bym chciał, żeby spadło chyba z pięćdziesiąt litrów, to grzyby by były, a chyba osiem litrów, sześć albo osiem litrów tylko w miarce było. No to co to jest? Mały deszczyk. No dobra. Tak, będę jeszcze dzisiaj wytapiał wosk. Zapomniałem powiedzieć, o jeden zatwór mi został, to go zabiorę. Znaczy one się przydadzą, te zatwory jeszcze, jak wrócą rodziny z wrzosu, ale rodziny z wrzosu pójdą na pasiekę pod lasem. Tam jest miejsce, a tutaj jak widzicie, no praktycznie no jeden ul by się zmieścił. A tam muszą się zmieścić dwadzieścia cztery ule. Czy się zmieszczą wszystkie? No mam nadzieję. I jak nie, to trzeba będzie zrobić e, stojaki gdzieś wbić. Mam troszkę tych drutów i zrobić kolejne miejsce. Ja też chciałbym zawieźć na trzecie pasieczysko trochę rodzin, ale tam planuję nie dźwigać tych ciężkich uli, tylko po prostu yy, zawieźć odkładówki. I zrobię to po zakarmieniu, czyli gdzieś w październiku myślę. Jak już pszczoły będą zakarmione, zawiozę je w odkładówkach. Mam jeszcze troszkę mm, dennic i daszków z dziesięć, więc z dziesięć tych odkładów przeniosę, myślę. Yy, I będę zimował po prostu w normalnych tych korpusowych ulach, bo no, nie ma wilgoci w nich, a w tych odkładówkach, no w tych Burnata nie. Tu jest dobra wentylacja, tutaj nic nie było, ale właśnie w tych e, tutaj, co są pierwsze z brzegu, no to były przypadki, że coś tam takiego mm, z góry skraplało się i no wiecie, taki wilgoć w zimę jeszcze jak jest chłodno, nie ma tego ciepła, no to jest, e, no negatywnie wpływa na rodzinę. E, wilgoć jest e, bardzo zła, no i może być później jakiś grzybica czy coś takiego, albo po prostu rodzina nawet nie przezimuje. Dlatego mówię, no wolę te drewniane, jednak drewno jakoś nie zawodzi mnie. Tak jak te sztuczne, zwłaszcza te odkładówki, bo jeżeli chodzi o ule Burnata, to też nie ma problemu. Tak jak mówię, ani w odkładówkach, ani w tych zwykłych ulach jakoś nigdy na wiosnę nie było widać, żeby coś tam z tą wilgocią był jakiś problem. No, także ja idę przetopić troszkę ramek yy, i, i, i no ogólnie to tam przenoszę jakiś sprzęt, go czyszczę cały tydzień, na strych gdzieś tam miejsce mam, wycofuję. I taka, wiecie, niezbyt interesująca praca, no to nic nie pokazywałem. Chciałem na Nawłoć jechać wam nagrać odcinek, ale nie dałem rady. Może jeszcze mm, uda mi się to w następnym tygodniu. Pokażę wam, ile tego jest u mnie tutaj w okolicy, bo jest coraz więcej, no ale miodu i tak z tego nie mam. Dobra, idę, idę tam działać.
No dobra, to już wszystko jest nastawione. Wyciąłem troszkę takich ramek mm, starych, ale połówek nożem i na spód dałem, no bo wiecie, wiszą te ramki, tu wejdzie około chyba piętnastu, ale mm, spodu jest dosyć dużo miejsca. Miałem tam troszkę od sklepin z gryki, ale to malutko, więc też tam wrzuciłem. Yy, już takie wypłukane. Wyciąłem, nie wiem, z dziesięć tych połówek i reszta już będą pionowo te ramki tutaj wisieć. No widzicie, ta może nie jest jakaś mocno ciemna, ale tu środek jest wszystko mm, komórka trutowa. No to takie brzydkie też wytapiam, bo ja wolę mieć wszystko poukładane, czyli po prostu trutowa ma być na ramce pracy, a jak wiecie co, to zazwyczaj było tak, że gdzieś mi myszy weszły do jednego chyba korpusu z ramkami w tamtą zimę, wygryzły środek, sobie gniazdo zrobiły. Ja te ramki dałem do pszczół, ale one oczywiście zrobiły to mm, komórką trutową na trutnia, no i później cały sezon takie właśnie były ramki trochę niefajne, więc teraz je po prostu porządkuję. No widzicie, to jest ten wosk, który już w tym roku wytopiłem. Rok temu, rok temu miałem około pięćdziesiąt kilo. Ciekawe, ile będzie teraz. Ale tutaj chyba jest mniej niż było. No nic, jeszcze troszkę jest do wytapiania. Dużo jest ramek czarnych na wrzosie, które będę, mm, będę wytapiał. Tam jest po sześć w miodni, z miodni wszystkie, razy dwadzieścia cztery, no to ponad setka, plus jeszcze tam z gniazd. Może się coś ciemnego, jak nie ma czerwiu, pokarmu wybierze. No bo na ten miód wrzosowy to tak bardzo małe są szanse, raczej nie liczę. No, także tutaj już jest podstawiony wiadereczko, podpali się tutaj płomień. No i powinno to się za chwilę zagrzać i będzie kapało. Myślę, że dwa razy dzisiaj. Nie mam tak dużo jeszcze tych ciemnych ramek, bo mówię, większość jest na mm, wrzosie, a te ramki, które tutaj dawałem, to z gryki. Przebrałem z gryki, te ciemniejsze poszły do wytapiania, ale tego jakoś bardzo dużo nie ma. Jeszcze mam w garażu chyba z pięć korpusów, ale tam nie są przebrane, więc ja pójdę zaraz tam przebierać. Jeżeli będą takie właśnie ciemne do wytopienia, to je tu przyniosę. To może do końca dnia więcej nawet wytopię niż dwa razy. Na dwa razy tak jakby mam naszykowane teraz, a może jeszcze coś tam dobiorę i będą trzy tak jakby wytapiania. No i by było fajnie, zawsze mniej jest tego bałaganu, jakaś tam robota idzie do przodu.
No, jak widzicie, już ładnie tutaj leci. Pełno pszczół się tu kręci, ponieważ no jest zapach, a one w tym okresie bezpożytkowym to się mocno pchają. Czy to gdzieś ramki się zostawi, czy, czy właśnie no tu jest zapach tej pary. Czuć ten zapach wosku, tego wszystkiego, no i się dosyć mocno przez drzwi tutaj mi wchodzą pod drzwiami. Ale no trudno. Jakoś to powoli się wytopi. Dosyć szybko leci z tego względu, że były te odsklepiny, znaczy ten wosk z odsklepin już bez miodu oczywiście. Wypłukałem to wcześniej. Plus jeszcze to, co wyciąłem troszkę tych ramek. A jak są te same ciemne ramki, to to dużo wolniej ten wosk wylatuje. Ale też coś tam się nakapie. No także dosyć szybko powytapiałem w tym roku ten wosk. Nie będę robił tego na wiosnę, tylko teraz na jesień. Chyba że jeszcze coś tam metylica zje, albo myszy jakieś, no to może i na wiosnę też trochę będzie, ale już jakieś końcówka, resztki. No dobra. Mało wody, prawie sam wosk, więc nawet dużo. Bo czasami jak jest mało, to <laughs> są nawet takie, popatrzcie, jakie krążki malutkie, węższe, a ten, ten będzie w miarę duży, choć nie tak jak te, gdzie same odsklepiny były robione, to są te największe. No, także tutaj muszę wyczyścić do worka na śmieci. Można to gdzieś zakopać, ale tak, żeby nie było, wiecie, jakoś to na otwartej przestrzeni, żeby pszczoły nie leciały, bo one po zapachu mogą chodzić, a nie wiadomo, czy jakieś patogeny jeszcze nie są, więc ja najczęściej zakopuję po prostu w tym, jak to się nazywa, w kompoście. Mam takie miejsce, pryzmę, gdzie wrzucamy wszystkie jakieś tam obierki z warzyw, owoców. To pójdzie to tam. Tylko tak przykryte. Najlepiej właśnie zakopać. No, a później jeszcze sobie włączę, czyli włączę, <laughs> zapalę ten palnik i jeszcze troszkę tych ramek dzisiaj wytopię. Ale już niedługo, jeszcze parę godzin, wieczór i pójdę resztę syropu dawać, no to coś tam nagram jeszcze z tego, można powiedzieć, że końcówki drugiego, drugiej porcji syropu na zimę. <laughs> Jest i pikuś, dawno go nie było, to, to będzie dzisiaj. Coś jeszcze padało w dzień, powiem wam, idę zobaczyć, ile w końcu jest w tej miarce, bo no nie spadało zbyt długo, ale takie chmury właśnie przelotne opady były cały dzień. No, około dziesięciu, chyba było wcześniej osiem, dziewięć jest. Dobra, wylejemy, bo widzę, że już jakiś ślimak tam wlazł.
dziewięć litrów, słabiutko. W prognozach na niektórych stronach pokazywało nawet e, trzydzieści litrów. No to ostatnio spadło dwadzieścia dwa. Teraz jakby trzydzieści to pięćdziesiąt litrów w tydzień. To by było fajnie. Grzybki by rosły. Ale i tak, no. Ponoć tak prognozy pokazują, że dwa razy będzie w tym tygodniu padać. E, może nawet trzy po właśnie. No zobaczymy po ile litrów. Żeby po parę spadło, no to będzie dobrze. E, może się pojawią. No już pora, no już jest wrzesień. Tak mniej więcej w połowie września już pojawiały się prawdziwki. No czasami nawet koniec sierpnia. Pamiętam, jak mocno padało. Tu kiedyś był rozbity słoik. Tak, z miodem rozbił się słoik. Dałem go do jednego ula i widzę już, znaczy widzę, no już wcześniej go wyciągnąłem, tylko jeszcze pszczoły się kręciły w środku. Dałem, żeby one tutaj wyszły. No jest godzina dziewiętnasta, słońce już tam się gdzieś schowało. Nie chcę za szybko po prostu dać, bo zaraz będą rabunki. Ale tutaj szybko powinno pójść, piętnaście minut i leżaki. W, nie, w niektórych leżakach są po dwa, dwie podkarmiaczki. No to tam już nawet nie trzeba będzie nic dokładać. No ale w większości jest jedna, no to po dwa litry zostaną te leżaki, z pięć leżaków i odkładówki bez tego uli burnata, bo ostatnio, tak jak wam mówiłem, że wlałem dwa litry, a później jeden litr, ale po co ja to zrobiłem, to nie wiem, tylko więcej roboty. Oczywiście teraz po trzy litry leję tyle, ile chcę do odkładów przy jednej porcji, bo yy, odkładówki nie dostaną szesnaście litrów, tylko dwanaście. Jest mniej ramek, powinno im to starczyć. No jest sześć ramek, a w rodzinach produkcyjnych jest osiem, czasem nawet dziewięć, no to jest różnica. Tak czy siak, no zobaczymy. Jeżeli szesnaście litrów to będzie za mało, to jeszcze coś doleję, ale mówię, no raczej nigdy nie brakowało tego pokarmu. Ktoś powie, to po co dawałeś ciasto? Ciasto dałem tak, o, profilaktycznie. Jedne zjadły, inne nie zjadły. Yy, ale rok temu nie było tak mocno zalane te gniazda. Dałem za mało, bo ja rok temu karmiłem rodzinki, nie wiem czy pamiętacie, na dziesięciu ramkach i z każdej rodziny zabierałem dwie, trzy ramki do tych, co były na wrzosie. W tym roku tego nie robię. Jest osiem ramek, więc do tego syropu powinno starczyć. Dobra, chyba zaraz zacznę, bo to jednak nic tu nie widać, żeby pszczoły latały, dosyć chłodno jest.
No dobra. Ale trzeba rozpalić się podkurzać. Ostatnio ktoś tam pisał, że ale łagodne pszczoły, bo nie atakują. No powiem wam, bo wtedy było bardzo ciepło. Dzisiaj było około dwudziestu stopni. W nocy deszcz, w dzień takie też przelotne opady. I pszczółki nie będą zbyt zadowolone, że ktoś im yy, zagląda. Dlatego nie no, nie ma co ryzykować, bo pisał w komentarzu jeden z komentujących, że fajnie wyciąć te mm, folie z dziurą od góry i, i to i te podkarmiaczki w tych odkładówkach w ten sposób zrobić, że pszczoły nie będą miały dojścia. I rzeczywiście fajny pomysł, no ale to powiem wam, mam nadzieję, że nie zapomnę tego pomysłu i na przykład za rok, jak będę już nowe folie dawał, bo te po przeniesieniu pszczół to ja będę po prostu wyrzucał. To jest taka folia ogrodowa, to jest tania sprawa, a no żeby nie przenosić jakichś chorób, patogenów, wiecie, z różnych e, tych, z rodzin, z jednych na drugich, no to tą folię lepiej wyrzucić. Czyli za rok, jak będę przed odkładami mm, w maju wycinał tą folię, trzeba będzie pomyśleć o tym, żeby od razu zrobić miejsce na podkarmiaczkę i cały rok trzymać tą podkarmiaczkę. No wiecie, w sezonie jak jest miód, nektar pszczoły noszą, to nawet się nie interesują e, tym, jak wlejecie trochę syropu do odkładu. Niby bezpiecznie jest ciasto, no ale no to wtedy ciasto na tą dziurę położymy, zabierzemy podkarmiaczkę. Też, też e, jest to dobre rozwiązanie. Także dziękuję za e, radę w komentarzu. Pamiętajcie, żeby się w komentarzach jakoś zachowywać, w sensie nie wyzywać jakichś różnych yy, hejtu takiego w, w komentarzach nie, yy, żeby nie było, bo po prostu no część, yy, tak jakby YouTube yy, blokuje część takich komentarzy, ale mimo wszystko nie wszystkie i czasem no ktoś może poczuć się urażony. Po prostu jesteśmy dorosłymi ludźmi wszyscy, a nawet jak nie jesteśmy wszyscy dorośli, a to oglądamy, no to jakieś tutaj, a co ja, <laughs> tych rodzin produkcyjnych nie, e, tych nie, tych nie, to mogę, bo tu możliwe, że jest jedna podkarmiaczka, a jak są dwie, no to nie szkodzi. No. Także tutaj tak lekko od dołu, ale i tak jak będę tam z góry ściągał folię, to też trzeba będzie pewnie, a dobra, drugi rząd podejdę to od nowa. Poddymię troszkę. No. Także pamiętajcie o zachowaniu kultury, wypowiedzi, bo my tutaj jesteśmy pszczelarzami i wszyscy kolegami jesteśmy i się traktujmy nawzajem jak kolegów.
No ta fajna, bo ona siedzi na dole, ale są wszędzie w uliczkach pszczoły, ale nawet jak osłabła, to trzeba będzie łączyć słabsze odkłady po zakarmieniu. Czasem się jak otwiera, to jest cały, cały tutaj mm, daszek, a, a tutaj kiedyś też tą rodzinę pokazywałem, nie wszystkie są w tym takie, że jest tak mało tej pszczoły. Znaczy mało, no mało jest na górze. Później wam pokażę jakąś inną, bo nie uwierzycie. Także gdzie ja dałem dzbanek. No, ale widzicie, dwa dni temu tu lałem i jest puściutko. Także dwa dni na półtorej litra im wystarczy. Jakby były słabe, one by tego nie ruszyły. A podkarmiaczka jest pusta, więc mniemam, że nie były wcale, nie są wcale takie słabe, jak na pierwszy rzut oka może to wyglądać. No, no. I ta folia byłaby na ramkach, byłby tu wycięty kawałek, tam jak wchodzą pszczoły i by nie było problemów z żądleniem. Chociaż jak widzicie, w tej rodzinie nic, żadnych problemów nie ma. Capri, ajajaj, nie dałem tego. Dobra. Także mniej więcej tak to wygląda. No tutaj otwieram i po prostu zaglądam. Jak jest jedna podkarmiaczka, no to... No ale widzicie, pszczoły tutaj w sumie nie, nie atakowały, nawet nie trzeba dmuchać. Ale też zależy od rodzinki. Zależy od rodzinki. Także lejek, dwa literki, przyniesiemy syropu. Ktoś się ostatnio pytał, czy nie ma rabunków, bo tam się porozlewało trochę, akurat wtedy to był deszcz, jak pierwszą dawkę dawałem, ale na przykład przedwczoraj jak tu lałem, porozlewało się to z rana na drugi dzień, rzeczywiście było zamieszanie dosyć duże w pasiece. Pszczoły gdzieś to zbierały, ale no wiecie, no ogólnie nawet praktycznie rodziny nawet w odkładach dają sobie radę z tymi rabunkami, rabusiami, które wchodzą. Yy, no nie wiem, jedynie w sytuacji, kiedy naprawdę jest mega jakieś porażenie warozy, nie wiem, matki nie ma, stracą ten instynkt obronny, a tak cały czas no nie ma to jakiegoś takiego, wiecie, żeby mi wyrabowały rodziny do zera, chyba że coś właśnie było nie tak w takiej rodzince. Także ja się tak raczej nie boję. Ja patrzę na niektórych pszczelarzy produkcji, yy, takich z pasiekami yy, zawodowymi i oni nawet w dzień potrafią z jakiegoś mauzera pompą karmić, bo mają na przykład pięćset, pięćset, a nawet tysiąc rodzin, nie? I się nic nie dzieje. W sensie, że no tak, pszczoły dostają szału, trochę się atakują, ale no trzymają silne rodziny i im to nie przeszkadza, nawet w dzień. Ale gdzieś mają w lesie z dala od ludzi i po prostu mają to w nosie. No widzicie, tu więcej pszczół siedzi. One tak jak się wkurzają, to podnoszą odwłok do góry.
I trochę żądełko. Tak pokazują, żebym za bardzo nie cwaniakował chyba, bo dostanę zaraz. I czasami dostaję, no ale... No, o widzicie, teraz już się tu wkurzyły, no ale no nie mogę inaczej, tylko w ten sposób. Mówię, no nie, nie ma tragedii. Ogólnie troszkę się podmucha. No czasem jakieś żądło zbiorę, no ale co zrobić? Taka, tak to już z nami pszczelarzami jest. Taka praca. Z półtorej, więcej i tak nie wejdzie. To jest chyba, te podkarmiaczki mają jeden przecinek sześć litra, o ile się nie mylę, ale już nie pamiętam, bo w tamtym roku je chyba kupowałem, w tym nie. Wszędzie fajnie, że wypity po dwóch dniach, półtorej litra, odkładziki. No, tu są jakieś pszczoły i, i też moje zadanie w takich sytuacjach powyciągać. Jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby ta wyciągnięta syropu mnie urządliła gdzieś palca, więc one są chyba wdzięczne, aczkolwiek to trzeba robić bardzo szybko. O, czują, o, palcem gdzieś strącić, żeby po prostu się nie utopiły. No, także tak to właśnie wygląda. No dobra, ja tu sobie już skończę, bo nie będę już e, powielał tego samego. Tutaj takie odkłady. Aha, jeszcze tu jeden z tego i lecę dalej. A, piętnaście minut i będzie zrobione. Coraz krótszy ten dzień, coraz chłodniejsze wieczory, ranki. No jesień, jabłka lecą, liście już powoli lecą, widzicie. Tutaj już winogron u mnie jest dobry, maliny już się kończą. Ale ja lubię polską jesień, zwłaszcza tą taką do listopada. Październik, wrzesień jest super. Listopad jak już jest bez drzewa, bez liści, szaro, buro, zaczyna wiać, padać, deszcze, wichury, orkany przychodzą, no to ja uciekam. <laughs> Czyli no, no nie wiem, czy uciekam, bo ostatnie dwa lata w pracy byłem i teraz możliwe, że też pójdę sobie dorobić na jakąś wycieczkę. No ale no nie lubię. Listopad to jest najgorszy mój miesiąc w roku. Ale co zrobić? Jeden zły na jedenaście dobrych. No patrzcie, tutaj widzicie, no jest pełno tych pszczół. Problem jest taki, że tak agresywne, tylko podniosłem daszek, nawet nie zdążyłem, a od tamtej strony dymiłem. Tylko podniosłem daszek, od razu trzy na spodnie. Na szczęście chociaż żądła próbowały wbić, to nie wbiły. No ta rodzina jakaś, może coś być nie tak, może matki nie być, albo po prostu złośliwa rodzina. No zobaczymy, wiecie, teraz to ja jej nie będę ruszał, no też różnie one podchodzą, jeżeli chodzi o te karmienie. W tym sensie, że może one nie będą takie złe w sezonie, że im przejdzie ta wojaczka.
No zobaczymy. Na razie to mówię, no muszę na spokojnie odejść, bo się nie da podejść. No, także tak to jest. Niby fajnie, fajnie, a jedna rodzina zawsze się znajdzie takie diabełki. No uciekajcie, bo widzicie, no już trochę się uspokoiły. W środku pełno jest pszczół. Kurczę, trzeba będzie jakiś rzucić e, patyk. No jeszcze ja te rękawiczki mam takie, że więcej na palców na... No widzicie, one startują, ale no dało radę. No, pełno jest tutaj pszczoły. Musiały tam z dołu sobie zrobić przejście. Trzeba ten, jakiegoś patyczka. Najlepiej by było, żeby wyszły, ale to raczej się to tak nie, nie uda szybko zrobić. Po prostu patyczek, one będą wypijać i wyjdą te pszczoły. Coś suchego, żeby się unosiło, żeby one mogły to przeżyć. Ewentualnie zaraz coś tu poradzę, ale i tak, bo tam jak jest gdzieś dziura, to wiecie, bo ja to mogę je teraz nie dość, że najbardziej agresywne, to jeszcze takie problemy. No. No i teraz mnie próbują zaatakować. I co tu się stało? Tu się podniosło, ale czemu aż tak mocno? Jakim cudem? Dłutko mi się przyda. Miało to być przyjemne, szybkie, bo jest mało. <laughs> A ja się zawsze coś kurczę wynajdę. I zabawa jest. Ale czemu to aż tak podniosło, widzicie? Taka przerwa się zrobiła. Jakim cudem, aż tu wyszło. No co? O, teraz jest dobite. Tak z tej strony jeszcze trochę. No, bo one tu nie mają wchodzić. Bo się będą topić. No dobra, już powinno być ok. Ale złe. Silna, silna rodzina, ale zła. Silna, no odkład, ale je się przełoży do normalnej, normalnego ula, jak jest dużo silna pszczoły. Dobra, jakoś, jakoś się zrobiło. No, wredne, te wredne. Cały czas mnie tutaj ganiają.
Na siatce mi jedna. Najgorzej, że te spodnie są do niczego. Przebijają żądłami, jak gdzieś napięte są. Dobra. Gdzie jest ta folia? Aha, ona jest z przodu. Dobra, muszę dwo, dwoma rękoma, bo jedną ręką sobie nie poradzę, one są wściekłe. Troszkę jeszcze podymić muszę, założyć folię, no i daszek. Także widzicie, niby fajnie, fajnie, <laughs> a nie do końca. Jeszcze mam tak, tam jeden taki odkład i już na szczęście z tymi odkładami spokój. Chociaż tylko ten jeden jest taki zły, inne nic się nie działo. Do tego jeszcze tutaj dwa i tam jeden leżak. Także jeszcze tylko cztery rodzinki i koniec. Także cześć, udanej niedzieli wam życzę. Cześć, trzymajcie się.